Cześć, nazywam się Izabela i razem z Bellą, poznajcie ją, chcę Wam pokazać, jak znaleźć odwagę bycia sobą i zrozumieć, że piękno jest w Tobie. A prawdziwe piękno to stan ducha. Gdy jesteś piękna w środku, jesteś piękna na zewnątrz. Ten stan to efekt jogi, a joga to stan umysłu. W dzisiejszym filmie chcę Wam przybliżyć, czym jest joga. Joga stała się modą. Chodzimy na jogę. Na jogę twarzy, na jogę brzucha, relaksacyjną, na jogę kręgosłupa. Ćwiczymy pozycje, podobają nam się nazwy tych pozycji. Pozycja drzewa, wielbłąd, krokodyl, pies z głową w dół, sfinks. Ale to nie jest joga. To jest tylko i wyłącznie zabawa. Joga to filozofia. Trzeba ją poznać, trzeba poznać jej założenia jako całość procesu i zainspirować się nią. Joga to coś, czego się nie ćwiczy. Jogę się praktykuje. A czym jest ta całość? To asany, oddech, medytacja, to relaksacja, to także mantry, ale to także dźwięki i zapach. Joga to praktyka, która pomaga nam tak naprawdę żyć. W kolejnych odcinkach przybliżę Wam elementy i podstawy stanu umysłu, którym jest joga, a właściwie praktyka jogi. Na Instagramie umieszczam specjalnie dla Was mandale. Tutaj już pewne widzicie. W relacjach zamieszczać będę ciekawostki z Bellą, którą już poznaliście. Zaglądajcie, obserwujcie, polubcie, jeżeli Wam się podoba. Mam nadzieję, że ten film Was zainspirował i zaciekawił na tyle, że będziecie nam z Bellą towarzyszyć w następnym odcinku. Proszę o lajka i o komentarze. A jeżeli zaciekawiłam Was, to udostępnijcie ten filmik swoim znajomym. Pozdrawiam, cześć, do zobaczenia.